Pro Publico.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Małgorzata Raczyńska-Weinsberg, witam w programie Pro Publico. Dziś czwartego czerwca, data niezwykle symboliczna w naszej historii. Wszyscy, którzy pamiętają komunę, muszą wiązać z tą datą szczególne emocje. Jednak trzy lata później, kolejny czwartego czerwca, także zmienił wiele. O tych wydarzeniach porozmawiam z filozofem polityki, panem profesorem Bogdanem Szlachtą z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Panie profesorze, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam Państwa serdecznie.
To może na początek zapytam trochę prywatnie, co pan osobiście czuł czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, bo na jaki obóz pan głosował, to chyba nie muszę pytać.
Tak, nie musi Pani pytać, na jaki obóz głosowałem, chociaż e, to była euforia, powiem wprost, prawda, że tego rodzaju szansa mogła się pojawić przed Polakami i że Polacy mogli, choć na dosyć dziwnie skonstruowaną, dziwnie skonstruowanych wyborach oddać swój głos. Mnie jako człowiekowi, który w tamtym czasie był początkującym pracownikiem Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie i uczył prawników oraz politologów historii doktryn politycznych i prawnych, było szczególnie ciekawy, szczególnie ciekawy przypadek ze względu na to, że jak pamiętamy, o ile jeszcze wielu z nas to pamięta, mieliśmy wcześniej przez kilkadziesiąt lat takie doświadczenie z projektem ideologicznym, które, który nam zapowiadał konieczne historyczne spełnienie stanu, w którym nie będzie państwa, nie będzie przemocy, nie będzie antagonistycznych klas, ba, nie będzie własności prywatnej. W każdym razie taki, taki stan, który nam zapowiadał świetlaną przyszłość, a ten, a ten stan był realizowany w sposób taki, który odsuwał w gruncie rzeczy wolę poszczególnego uczestnika grupy politycznej od wskazywania swoich reprezentantów. Wiemy, że to był taki zadziwiający nas czas, dramatyczny wręcz czas, prawda, w którym, w którym jeden obóz realizujący pewną, pewną ideologiczną zapowiedź, ogólnoświatową w gruncie rzeczy zapowiedź, władał na terytoriach przyznanych Polsce po zakończeniu drugiej wojny światowej i że w gruncie rzeczy ten tak zwany naród polityczny, który wielu z nas ma za suwerena, był odsuwany od decydowania nawet o tym, co dotyczy reprezentantów, bo ci reprezentanci wskazywani byli na listach przez tych, którzy, którzy władali, przez pewną grupę, która władała i która była związana z tym ideologicznym projektem. To słowem, dla kogoś, kto, kto prowadził w tamtym czasie, od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, po zakończeniu kształcenia na Uniwersytecie Jagiellońskim w zakresie prawa, zwłaszcza i filozofii, jak, jak mnie się zdarzyło, to był bardzo interesujący moment, prawda? Próba wytłumaczenia studentom, w jaki sposób uzasadniano dominację tę, która, która realizowała się przez kilkadziesiąt lat, w jaki sposób uzasadniano ją nie na polu, powiedziałbym, takiego, takim pragmatycznym, tylko na polu głębszym, takim, takim właśnie ideologicznym.
Co jest zestawiane niejako krytycznie z tym, z tym projektem dominującym przez kilkadziesiąt lat. Czy tutaj jest bardzo wyraźnie inny model proponowany, na przykład taki, który, który ma walor liberalno-demokratyczny, czy tutaj jest jednak pewne porozumienie, które wprowadza nas w sposób taki ewolucyjny ku pewnemu rozwiązaniu niwelującym, niwelującemu takie, takie skrajne ujęcia, które dominowały w poprzednim okresie. I te skrajne ujęcia były bardzo wyraźnie wyartykułowane wówczas, gdy informowano nas o przebiegu obrad Okrągłego Stołu z pytaniem, które natychmiast studenci wręcz zadawali wówczas, czy strony, które zasiadają przy okrągłym stole, mają tak zwaną legitymację demokratyczną, czy też nie.
A co pan profesor odpowiadał?
To były Próbowało się studentom pokazać, powiedziałbym, takie okoliczności, w obrębie których my pozostajemy, prawda? Czyli niejako to, co, co, co nazywane jest bardzo często takim realizmem politycznym, było wówczas prezentowane i omawiane było to, co związane zarówno z genezą, jak i rozwojem tej grupy rządzącej komunistycznej i to, w jaki sposób wyłaniały się te elity tak zwane, tak zwane opozycyjne. Zarazem, ze względu na to, że to był przedmiot nie politologiczny, tylko przedmiot taki doktrynalno-polityczny, no próbowało się zarysować pewne modele, którym odpowiadały lub nie odpowiadały te rozwiązania, jakie doprowadziły do okrągłego stołu i zajęcia miejsc przy okrągłym stole przez te dwie różne, dwie różne opcje. Zasadnicza kwestia, którą, którą się poruszało w tamtym czasie ze studentami w związku z okrągłym stołem już, a następnie w związku z wyborami z czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, no to pokazanie z jednej strony tego waloru ideologicznego uzasadnienia, bardzo głębokiego ideologicznego uzasadnienia prymatu tych, tych elit komunistycznych, które zapowiadały właśnie spełnienie tej świetlanej przyszłości, a z drugiej strony pokazywało się, że to jest, to jest dopełniane takim projektem, który wywiedziony został z tak zwanej myśli, z tradycji tak zwanej myśli demokratycznej, która pokazywała, że istnieje jakiś podmiot zbiorowy określany mianem ludu, w naszym przypadku ludu pracującego miast i wsi, a następnie, że ten lud jest re-, reprezentowany przez Sejm i Sejm jest tym ciałem jakoby przedstawicielskim, które dzierży w sobie w imieniu ludu sprawowaną pełnię władztwa. Tak? Natomiast inne organy władzy publicznej są tylko organami, które są wykonawcami tego, czego Sejm zechce.
Panie profesorze, ja bym jeszcze pana chciała dopytać, jak w sferze i semantycznej, ale i też politycznej interpretuje pan określenie częściowo wolne wybory?
Oczywiście. Zanim, zanim odpowiem na to pytanie, pani redaktor, dokończę tamten wątek, bo on, on jest, jak się wydaje, kluczowy dla zrozumienia tego, o czym będziemy za chwilę rozmawiać.
Proszę.
No bo Problem polegał na tym dla nas, jako prowadzących zajęcia, by nie tyle na jedną lub drugą stronę przechylić sympatię słuchaczy, studentów, ile żeby pokazać pewne modelowe rozwiązania, nad którymi oni powinni, oni, studenci i nie tylko studenci, powinni się wciąż i wciąż zastanawiać. Otóż problem dla nas bardzo istotny tkwił w tym, że ten projekt ideologiczny no, był zapośredniczony, rzec można, w, dzia- w działaniu jakoby reprezentujących ten lud pracujący miast i wsi y, członków Sejmu, Sejmu, który skupiał w sobie pełnię władzy. Pozostałe organy władzy publicznej były tylko wykonawcami. Mieliśmy taki układ, który nazywany był w tamtym czasach, w tamtych czasach parlamentarno-komitetowy, czyli że zarówno głowa państwa, jak i Rada Ministrów i inne organy władzy publicznej postrzegane były, czy traktowane były, albo ustawiane były jako komitety wykonawcze tego, co Sejm ustalił. Kłopot oczywiście polegał na tym, że trzeba było studentom pokazać, jak tutaj ten, ta kwestia dotycząca wyborów do Sejmu jest przeprowadzana i pokazać ten moment dualnej, dualnej władzy, władzy de facto i władzy de jure, która sprawowana była w okresie tak zwanego P R L-u. No i problem polegał na tym, prawda, między innymi w związku z tym pytaniem, które pani zadała, czy przechodzimy od tego stanu, w którym dominacja pełna jest ze strony partii, która została wpisana nawet do konstytucji P R L-owskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku jako przewodnia siła, czy dopuszczamy niejako taką sytuację, w której zniknie tego rodzaju zapis i pojawią się jakieś inne, w cudzysłowie, siły polityczne, które będą ewentualnie konkurować o władztwo z tym, tym dotychczasowym monopolistą, tak? tym, tym dotychczasowym hegemonem. Tutaj się pojawiał ten kapitalny problem, prawda? Czy ta sprawa dotycząca przełożenia pomiędzy tym, czego chce suweren i, i składem ciał przedstawicielskich, będzie wprowadzony, czy też nie. No i pytanie, które się natychmiast rodziło po stronie studentów, było takie, czy możliwe są tak zwane częściowo wolne wybory, o ile idziemy w kierunku uznania, że to od suwerena, od tego narodu politycznego przedstawiciele się wywodzą.
Tak.
Że ten suweren powinien mieć do wyboru rozmaite ewentualnie projekty polityczne, spośród których albo spośród przedstawicieli których będzie wyłaniał tych, którzy odpowiadają jego, temu, tego poszczególnego uczestnika ciała zbiorowego zwanego suwerenem przedstawiciel. Więc tutaj pytanie, które się rodziło, powiadam raz jeszcze, po stronie studentów tamtych czasów, czyli tych, którzy doświadczali tych, tych przemian lat roku osiemdziesiątego dziewiątego, dziewięćdziesiątego, tkwiło w tym właśnie, prawda, czy idziemy jednak w kierunku utrzymania tego, co jest, i ewentualnego dopuszczenia, koncesjonując, tak, pewnych sił, które, które będą występować obok dotychczasowego monopolisty i w gruncie rzeczy będą legitymizować poprzez swoje istnienie te, te, ten monopol wciąż trwający, czy też idziemy w kierunku no, przyjęcia tego rodzaju rozwiązania, które uczyni tego, tego suwerena, naród polityczny rzeczywistym, tak? Tym, który może wybierać spośród rozmaitych, niekoncesjonowanych, ale rozmaitych, pojawiających się projektów politycznych, ten, który mu odpowiada, ten, który odpowiada poszczególnym członkom tego ciała zbiorowego zwanego suwerenem, narodem politycznym.
Czym zatem w istocie były te wybory? Były układem, kontrolowanym przełomem? Jak pan jako naukowiec na to patrzy? I czy one rzeczywiście przyniosły wolność? Bo, bo z perspektywy czasu można powiedzieć, że pewnie tak, ale czy, czy to było wtedy też pewne? Czy to był bardziej entuzjazm, czy wiara w to, że, że komuna padła?
Entuzjazm niewątpliwie był, emocje były ogromne w tamtym czasie, prawda? Bo ta beznadzieja, która dominowała, w, zwłaszcza w związku z, ze stanem wojennym i nie tylko, i z tym pokłosiem stanu wojennego, powiedziałbym, ogarniała każdego z nas, prawda, i, i, i przesłaniała nam jakiekolwiek nadzieje na to, że będziemy mogli artykułować swoje poglądy polityczne, artykułować swoje zapatrywania, nadzieje swoje realizować i tak dalej, i tak dalej. Emocje były ogromne, bo rzeczywiście coś wydawało się, że kruszeje, tak, że, że kruszy się, że, że, że słabi.
Tak, ale z pańskiego punktu widzenia to był bardziej właśnie układ czy kontrolowany przełom?
No i tu to, to jest drugi pokład niejako pytania, które pani zadaje. Powie, raz jeszcze powiem, nadzieje były wielkie, emocje były wielkie. Natomiast z perspektywy historyka myśli politycznej spoglądając, to, to pytanie, prawda, czy idziemy w kierunku, w kierunku jednak przyjęcia takiego rozwiązania, w którym ten naród polityczny, suweren będzie mógł swobodnie wybierać swoich przedstawicieli, no wiązało się jednak z, z takim, z takim rozwiązaniem, w którym w gruncie rzeczy dopuszczono tylko wybory tak zwane częściowo wolne, to znaczy tylko na niektóre miejsca.
Tak. Czyli de facto zawiązaniem układu
W gruncie rzeczy wyglądało na to, że, że, te, że ten projekt, który miałby zastąpić monopol, projekt uzasadniający monopol komunistyczny, no został połowicznie zrealizowany lub został zrealizowany tylko po części i to tak powiedziałbym w sposób dosyć kulawy.
komunistów.
Zdawano sobie wówczas sprawę oczywiście z tego, że po obu stronach tych, które zasiadły do, do, do stołu negocjacyjnego, zwanego okrągłym, pojawiają się i taki, i tacy, którzy myślą o tym, żeby wyjść z tak zwanego komunizmu ku zbudowaniu ta, takiego świata zdominowanego przez prywatną własność i tacy, którzy, i to po obu stronach, myśleli raczej o tym, żeby wyjść z tego tak zwanego komunizmu ku takiemu światu, w którym będzie raczej dominacja tak zwanej własności społecznej, różnie pojmowanej zresztą.
Właśnie chciałam to dodać, że bardzo różnie pojmowanej.
I te, te napięcia, które były wysokie. Tak jest. W obu, obu obozach zresztą mieliśmy, mieliśmy bardzo różne zapatrywania w tym obszarze, prawda, zarówno w tym obszarze gospodarczo-społecznym, jak i w tym, w tym obszarze politycznym.
Ale wyglądało na to, że niepodobna mówić o w cudzysłowie wolności, bo tu musielibyśmy zdefiniować, co rozumiemy przez wolność. Jeśli ją rozumiemy jako swobodę wyboru spośród kandydatów, którzy, którzy są też w sposób swobodny, jako kształtującymi własne programy polityczne, no to do pewnego stopnia można powiedzieć, że to były, to były, to było otwarcie takiej pewnego, pewnego określonego bardzo wyraźnie kwantum wolnych wyborów, prawda? Natomiast generalnie rzecz biorąc raczej nie myśleliśmy tutaj w kategoriach takich, jakich dzisiaj nam się to bardzo wyraźnie pokazuje, że oto mamy <clears throat> tak zwaną częściową wolność. Nie, myśleliśmy w takich kategoriach, że przynajmniej część tych przedstawicieli będzie rzeczywiście pochodzić z wyborów dokonywanych przez tego, tego suwerena, naród polityczny, no bo będą mogli ewentualnie konkurować własnymi programami o, o przychylność ze strony poszczególnych elektorów. To był...
To pójdę dalej, panie profesorze, bo trzy lata później mamy też czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i nocną zmianę. To była dogrywka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego i ewentualnie komu zależało na tej zmianie, jakim siłom, czy, czy wtedy zarysował się właśnie podział widoczny do dziś, który też się cieniem kładzie na teraźniejszości.
Czy podział widoczny do dziś to, to prawdopodobnie jest pokłosie jeszcze tych sporów, które zdecydowanie wcześniej toczyły się, prawda? No ale mieliśmy i to powinniśmy też, jak się wydaje, przypomnieć, chociaż jest to domena raczej historyków wydarzeń politycznych niż historyków myśli politycznej, że jesteśmy w dziewięćdziesiątym drugim roku już po tych rozmaitych zmianach, które zaszły w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, bo to nie tylko jest, jest kwestia wyborów, ale również tych nowelizacji poprzedzających wybory i nowelizacji grudniowych z przecież nowelizacji Konstytucji z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, o czym powinniśmy pamiętać.
Tak.
Konstytucja z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, zwana popularnie stalinowską, obowiązuje w dalszym ciągu w Polsce, zwanej już Rzeczpospolitą Polską, aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Pewne elementy tej konstytucji były oczywiście zmieniane, były kolejne nowelizacje, ale konstytucja ta wciąż obowiązuje. I teraz problem polega, jak się wydaje, w związku z tym pytaniem, które pani zadaje, na tym, że wyraźnie ukształtowały się te dwa, te dwa bloki. Bloki, które z jednej strony naznaczane są niejako mianem postkomunistycznego, ale to jest blok, który, jak się wydaje, jest nastawiony przede wszystkim na ochronę interesów ekonomicznych, ekonomiczno-gospodarczych tych, którzy są beneficjentami tych przemian lat osiemdziesiąt dziewięć i następnych. Oni są z obu stron, można by było rzec, prawda? Bo są ci beneficjenci po obu stronach. A z drugiej strony jest to myślenie takie, które tamtym jest dosyć obce, Mianowicie myślenie o, w kategoriach właśnie tego narodu politycznego, który miałby być względnie jednolity, miałby być względnie homogeniczny i mieć swój interes, który powinien być wyrażany przez organy władzy publicznej, chroniony przez organy władzy publicznej, osobliwie za pośrednictwem systemu prawnego. No i można to w ten sposób, jak się wydaje, ujmować, że mamy oto do czynienia w, w tamtym czasie, w dziewięćdziesiątym drugim roku już z, z wyraźnym zwarciem pomiędzy dwoma różnymi projektami politycznymi. Jednym kładącym akcent na ochronę tego, co indywidualne, w szczególności tego, co związane z własnością prywatną, swobodą konkurencji i tak dalej, i tak dalej. I z drugim, który niejako spogląda na sprawy gospodarczo-społeczne przede wszystkim z perspektywy ochrony interesu zbiorowego, tak, interesu narodowego. Na Po, na, na, na innym poziomie, można by było rzec, to jest właśnie pytanie, które się w dziewięćdziesiątym drugim roku y, wzmaga. Pytanie o to, czy dokonujemy zerwania z tak zwanym P R L-em i budujemy zupełnie nowe państwo. Państwo, które w gruncie rzeczy nie chce przejmować tych, tego dziedzictwa, które, które wyrasta z okresu P R L-u. Zrywamy wobec tego z, między innymi z symboliką, która już niejako odeszła w zapomnienie, ale również z roz-, rozmaitymi rozwiązaniami prawnymi, na które próbują chronić swoje interesy ci, którzy są beneficjentami y, przemian. Czy też jednak kontynuujemy i zgadzamy się na to, że przez takie fakty, fakty spełniane honorujemy to, co wyrasta z tego dziedzictwa P R L-owskiego i po prostu trzecia R P jest tylko inną nazwą dla państwa, które jest kontynuacją tamtego, jakoby państwa. Przecież pojmujemy, że państwa, które było, o ile było państwem, zależne od, od, od tego projektu ideologicznego, który przesłaniał niejako interesy rzeczywiste Imperium Sowieckiego tamtego czasu. No to są te problemy związane z dekomunizacją, związane z, z lustracją i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Czyli niejako z dyskwalifikacją tego, co tkwiło, tak? Czy, czy tkwiło korzeniami w okresie P R L.
Tak, od tego fundamentu w zasadzie.
Tak, to było to pytanie, prawda, które w dziewięćdziesiątym drugim roku wybrzmiało niezwykle mocno i zwieńczone zostało tak naprawdę jednym, jedynym aktem Senatu Rzeczpospolitej z dziewięćdziesiątego ósmego roku, w którym bardzo wyraźnie pokazuje się pewien problem. Prawda, czy trzecia R P jest kontynuacją P R L-u, czy raczej winna być traktowana i winniśmy się traktować jako kontynuacja drugiej Rzeczpospolitej, choćby przez analogię nazwy, numeracji.
Tak, panie profesorze, to w takim razie pójdźmy i trochę musimy przyspieszyć dalej. Na ile aktorzy tamtych wydarzeń są decydentami i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Bo, bo jeśli, to, to byłby to taki swoisty paradoks. Czy, czy w takim razie powstaje pytanie, nasza polityka wciąż obraca się wokół tych samych aksjomatów?
Znaczy, Panie redaktor, tutaj no, ja, ja się nie będę próbował e, odnosić do, do pytania o poszczególne osoby, prawda, które tutaj e, występują.
Jasne.
Mnie zdecydowanie bardziej jako historyka myśli politycznej interesuje to napięcie, które widać bardzo wyraźnie już w związku z, jak powiedziałem, obiema stronami e, tych, tych układów, które zostały zawarte.
Tego sporu nawet można powiedzieć, politycznego.
Tak, tego sporu również, tak, bo ten spór toczy się po obu stronach, rzecz można, pomiędzy takim projektem, który kładzie akcent na to, co jest, to, to, co jest narodowe i tymi, którzy kładą akcent na to, co jest indywidualne. Że niejako mamy do czynienia z takimi, z taką debatą bardzo interesującą, która toczy się już od trzydziestu lat, a której niejako następstwem, rzecz można, jest różny sposób podchodzenia do tego, co się wiąże z okresem P R L. No jeśli spojrzymy na to...
Panie profesorze, to może przerwę i tak dopytam, że, że być może jesteśmy w takim razie po prostu skazani na konfrontację dwóch obozów, które wielu nazywa patriotycznym i obozem, można go tak nazwać chyba szeroko, neoliberalnym.
Tak. No znów, tu, tu moglibyśmy się spierać o te, o te nazwy, natomiast zasadnicza kwestia, jak się wydaje, z perspektywy historyka myśli politycznej polega na tym, że mamy rzeczywiście dwa różne projekty, z którymi, z którymi oswajamy się w, co najmniej od, od połowy dziewiętnastego wieku, od czasu, gdy wstąpiły na arenę tak zwane masowe partie polityczne, z pytaniem zasadniczym, czy te masowe partie polityczne raczej idą w kierunku uzasadniania tego, co indywidualne, wyzwalania w cudzysłowie każdego poszczególnego podmiotu na rozmaitych polach, czy też idziemy w kierunku jednak utrzymywania takiego myślenia, w którym istnieją pewne całości, pewne grupy, choćby grupa zwana narodem politycznym, taka pozorna w gruncie rzeczy.
Tak. A pan profesor jak to ocenia?
No, w moim przekonaniu ta, ta dyskusja jest arcyciekawa, prawda, bo to jest dyskusja, która prowadzi nas do takich rozstrzygnięć, spośród których dwa tylko warto zarysować, tak szybciutko omawiając kwestię. Jeden to jest taki projekt, który niejako kładzie akcent na to, co indywidualne, wiąże się na przykład z prawami nabytymi w okresie P R L u choćby, czy tuż po zakończeniu tak zwanego P R L u. I to jest taki, taki sposób myślenia, który pokazuje, że to, co niejako osłabia swobodę decydowania przez poszczególną jednostkę, na przykład chroniąc pewne wzorce kulturowe albo chroniąc pewne interesy zbiorowe, tak, jest godne krytyki i ewentualnie porzucenia. Tak? To jest taki sposób myślenia, który pokazuje nam pewną, znów świetlaną do pewnego stopnia przyszłość, że będziemy oto w sytuacji takiej przez nas postulowanej, każdy, każda jednostka będzie dla siebie budować własną tożsamość i te poszczególne jednostki nie będą zderzać się ze sobą wówczas, gdy będą realizować te tożsamości przez siebie zaprojektowane.
Bardzo interesujący projekt, o którym marzono owszem od siedemnastego wieku, a dzisiaj on jest nam serwowany jako jeden z najciekawszych, najważniejszych projektów. Problem w związku z tym projektem polega na tym, że te rozmaite tak zwane maszyny uprzedmiotawiające w rodzaju języka, w rodzaju prawa i tak dalej, i tak dalej, winniśmy niejako zidentyfikować i rozbroić po to, żeby odzyskać podmiotowość każdej poszczególnej jednostki.
Tak. A pani, pani, tak, pani, właśnie, bo musimy przyspieszyć bardzo, bo, bo za chwilę y, niestety czas y, każe nam się pożegnać.
To bardzo ciekawy projekt, ale z drugiej strony, tak, przepraszam. A z drugiej strony jest ten projekt, który wciąż kładzie akcent na przynależność poszczególnych jednostek do pewnej zbiorowości i czerpanie przez te, przez te jednostki z tożsamości tej, tej zbiorowości z pytaniem zasadniczym, czy istnieje jakakolwiek esencjalna, istotowa tożsamość grup, do których należą poszczególne jednostki. No tutaj są ogromne znów spory, na czym wesprzeć ewentualnie tę tożsamość, czy na jakimś negatywnym projekcie pokazującym granice na przykład naszego człowieczeństwa, czy na jakimś dorobku kulturowym, który miałby być wspólny dla, dla zbiorowości pewnej. Ale zwierają się jak gdyby te dwa projekty, które są różnie niekiedy wyrażane, prawda, i do różnych źródeł się odwołujemy, ale te dwa projekty są widoczne. Wydaje się, że po te dwa projekty sięgają główne siły polityczne również dzisiaj w Polsce i nie tylko w Polsce, bo one się, te, te, te dwa projekty wciąż ze sobą kłócą.
Panie profesorze, to w takim razie jakiej Polski chcemy? Czy, czy to także się niedługo rozstrzygnie?
No to też ja nie jestem profetykiem, prawda, jestem historykiem myśli politycznej, nie jestem w stanie powiedzieć, prawda, czy to się rozstrzygnie, czy się nie rozstrzygnie. Odpowiedzialność ciąży na każdym z nas, jako członku tej zbiorowości określanej mianem narodu politycznego. Każdy z nas winien przemyśleć, prawda, sprawy dotyczące tego, czy pojmuje siebie jako jednostkę wyizolowaną z innych i broniącą swojej odrębności, odmienności i tak dalej, i tak dalej, czy pojmuje siebie jako członka pewnej zbiorowości, które, która to zbiorowość pragnie mieć byt polityczny realizujący jej, tej zbiorowości interes. Nie poszczególnych jednostek, tylko tej zbiorowości interes. I to jest odpowiedzialność, jak się wydaje. Marzymy o tym, żeby to była dojrzała demokracja liberalna. Odpowiedzialność po stronie każdego poszczególnego wyborcy. No i każdy poszczególny wyborca winien sobie te pytania, których namnożyliśmy w trakcie naszej dyskusji, e, zadawać.
Bardzo dziękuję za, za tę ciekawą analizę sytuacji, analizę sytuacji z perspektywy filozofa polityki. A Państwu przypomnę, że był z nami właśnie i tej analizy dokonał pan profesor Bogdan Szlachta, profesor, wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jeszcze raz bardzo dziękuję.